Halo, halo, cześć, dzień dobry. Czas na kolejną specjalistyczną recepturę dla kucharza. Receptura ta znajduje się gdzieś tak pomiędzy kratką, jakby to powiedzieć, na dziewiątej linii, między, pomiędzy kratką D i E. Tak można powiedzieć, że na linii praktycznie. I żeby się dostać w ogóle do tej receptury, trzeba się wspiąć, dlatego yy, dla celów poradnikowych powłączałem sobie po prostu zerowy koszt yy, wytrzymałości, nieśmiertelność i tak dalej. Jeżeli wy tam będziecie sobie szli i grali bez panelu administratora, to lepiej uzbrójcie się, nie wiem, w, w ekwipunek, który zużywa mniej wytrzymałości oraz podbić sobie ten y, żółty pasek. Dobra, no to tyle byłoby w, na, ze wstępu, a my się wspinamy po kolejną specjalistyczną recepturę. Tutaj sobie ten nasz barbarzyńca się wspina. Oczywiście uwaga, bo jak to w Conan, jak to w Conanie. Właśnie, widzieliście, lubią się co po niektóre skałki bagować. I żebyście się czasami nie zdziwili, jak będziecie spadać. No dobra, praktycznie już prawie na górze jesteśmy. O, już by się zaś zbagowało. No dobra, teraz tutaj delikatnie uważać, co by nie spaść. Tutaj sobie wchodzimy. E, tutaj tak. Trochę do góry. Trzeba uważać też na tą półkę skalną, półkę skalną, tą ścianę skalną, ze względu na to, że gdzieś tu jest jakiś wypust i postać po prostu się puszcza. Teraz tutaj. No o właśnie o tym mówiłem. No dobra, skoro jesteśmy już na górze, tutaj jest ta nasza specjalistyczna receptura dla kucharza. Wchodzimy w nią w interakcję i mamy zdobywasz nowy wyczyn, specjalistyczna kuchnia dwa. Tutaj oczywiście jest cały opis tego wszystkiego, także jeżeli chcecie sobie przeczytać, to zatrzymcie sobie film, a my zobaczymy, co ta specjalistyczna kuchnia daje. Wchodzimy w wyczyny, szukaj, specjalistyczna kuchnia dwa. Zupa aloesowo, aloesowa, pikantne ostrygi, ugotowana ostryga, sok owocowy, sok owocowy. Czyli generalnie jakieś takie napoje, które można powiedzieć zwiększają, można tu widzieć nawet zwiększają temperaturę. Czyli jeżeli gdzieś idziemy w jakieś zimne odstępy, warto się w takie, mm, taką żywność zaopatrzyć, aby zwiększyć sobie temperaturę ciała i nie wymarznąć. Dobra, to by byłoby na tyle. Także trzymajcie się i do usłyszenia. Cześć!